No i siemanko moi drodzy, poznajecie stawek? Podrzucę wam link do filmu, jak tutaj to kopałem. Generalnie teraz właściciel sobie zrobił porządek z urobkiem, który tam się znajdował dookoła. I będziemy ten stawek delikatnie powiększać, czyli de facto z 5-10 metrów tamta cała strona pójdzie do powiększenia. No, taka robótka na dzisiaj. Także działamy. Wziąłem sobie maty, pontony, bo tam tak niby jest sucho, ale to z doświadczenia wiem, że tam różnie może być, także niech one sobie tutaj w razie czego w pobliżu koparki leżą. No i co, woda czyściutka, przepływ w dalszym ciągu jest. Jedynie tutaj, gdzie było to źródło, gdzie miałem kłopoty właśnie z tą obrywającą się skarpą, z tym wypływem wody. Zobaczcie, jak tutaj zamuliło ten cały róg. No ale nic, najwyżej na koniec się jeszcze tym zajmiemy, jak będzie czas i coś tutaj postaramy się stworzyć ciekawego. No i dobra, moi drodzy, mamy kolejny dzień. Ogólnie wczoraj tak tylko sobie zgarnąłem ten nadatek tutaj, który był. W wodzie nie kopałem, bo już było późno, także nie chciałem po prostu zaczynać, żeby mi tego nie zalało. Teraz sobie już zaczniemy na bogato. Także myślę, że jak dobrze pójdzie, to dzisiaj powinienem to skończyć. Także co, będziemy jechali tak jak to już zostaje, natomiast tamto idzie do zebrania, tak mniej więcej jak koparka, i tam będziemy zakręcać pod drzewo. Także cały czas będę się cofał. Urobek pójdzie na bok, a na koniec sobie wyjadę już tamtą skarpą. Także tak to sobie rozplanowałem. No i dobra, jedziemy z tematem. Podładowałem kamerę, bo tam coś zaczęła świrować. Nie wiem, czy się coś tam we wcześniejszych ujęciach nagrało. No, tak to wygląda. Urobek idzie tutaj w tą otchłań. Także ten cały, znaczy cały, no tam przed drzewami jest rowek, także do tego rowku mam miejsce, żeby to odkładać. Ale generalnie rzucam za siebie, a później już sobie właściciel ma swoim sprzętem to równać. Także ja mam wykonać najbrudniejszą robotę. Ogólnie tak, wziąłem sobie najazdy, jak widzicie, znaczy najazdy, te podkłady, bo tutaj jest tak nie do końca stabilnie.
Już to przeczuwałem, dlatego sobie od razu to zabrałem, żeby tam, wiecie, jakieś wtopy nie było. No i lecimy. Grzebę tutaj tak mniej więcej do tego zaworu przeciążeniowego. Czyli mniej więcej do połowy tych siłowników. Lecę z głębokością. Tu już schodzi coraz głębiej. Tak jak nawet mówiłem na nie poprzednim, ale jak to pierwszy raz kopałem, no to generalnie ten podkład piasku tam się zaczyna, na wierzchu jest. Natomiast tutaj schodzi całkiem tak z 3 metry jeszcze pod lustrem wody jest. Także staram się po prostu do tego piasku ten ił, to błoto wybierać. No i tyle, moi drodzy. Także co, lecimy z tematem. Może wam postawię gdzieś kamerę, żebyście sobie chwilę popatrzyli, jak to idzie. I działamy.
No i dobra, moi drodzy, tak to idzie. Generalnie ta półeczka już będzie pod wodą docelowo, także tego nie będzie widać. Skarp tutaj żadnych nie robię, to już sobie inwestor będzie tutaj działał, jak tam będzie chciał. No i co, lecimy. Tam już się zaczyna ciekawie. Już się zaczyna zapadać ta koparka. Także mogą być atrakcje. No, ale myślę, że jakoś to ogarniemy. Te podkłady widzę, że to już będzie chyba ostatnia robota ich. Bo leżały na dworze trochę w takich niekorzystnych warunkach. No i widzę, że to w ogóle się nie sprawdza, to sosnowe drewno. To już się praktycznie rozpada przy każdym wjechaniu. Ale wiecie co myślałem? Mam dużo rur stalowych. Po prostu z rur wyspawać. Takich dwucalowych. I by chyba to było dużo trwalsze rozwiązanie, ewentualnie jakieś drewno, ale z takiego, wiecie, drzewa twardego.
No i dobra, tak to idzie, także nie będę wam tu już nagrywał, bo to w zasadzie nic ciekawego. Urobku dosyć sporo tutaj wychodzi. Zasypuję tutaj teraz całą, całą dolinę. I tak to wygląda. O, aż tam poleciało. Kurczę, tam miałem nie sypać. No nic. Co ja poradzę? No zsunęło się po prostu. Ten ił się po prostu tam zsunął. I tyle, dobra. No już nic nie poradzimy, to już tak to musi zostać. Ktoś będzie miał podwyższoną działkę. Dobra. Lecę dalej. No i dobra, moi drodzy, tyle na dzisiaj. No, ten róg zrobiłem. Jakbym się uparł, to bym to może i skończył, ale tak, tam jest dosyć takie niestabilne, także niech sobie to przez weekend teraz dojdzie do siebie i w poniedziałek sobie wyrzucimy tą resztę. Tutaj nie zajdzie długo, także chwila, moment i powinno być zrobione. No i tak to wygląda. Tutaj wody dosyć sporo opadło, ale źródełka cały czas biją. Zobaczcie na ryby, jak szukają świeżej wody. O, ryby sobie też odetchną trochę od tych manewrów. Zobaczcie, tutaj w rogu jest źródełko, jak tutaj cała ławica drobnych rybek sobie siedzi i zażywa świeżej wody. No cóż, tak to już bywa, że przy takich robotach się woda mąci, męci. Nie ma innej możliwości, żeby to jakoś inaczej zrobić. Ale przeżyją. Z doświadczenia wiem, że tam, no może w pojedynczych przypadkach jakieś zejścia mogą nastąpić, ale zazwyczaj ryby jakoś tam lepiej lub gorzej, ale takie manewry przetrwają. No i dobra, tutaj widać, że też się ta woda sączy cały czas. Ta strona już tak tutaj wyjdzie docelowo, czyli tak, to będzie wszystko pod wodą. No i tu będzie brzeg generalnie, nie? Tak po półkolu się nawet udało zrobić. No nawet całkiem, całkiem przyzwoicie. Dobra, moi drodzy, kończę na dzisiaj. I no, jeszcze wam nagram, jak to zakończymy. I by było to wszystko. Na razie. No dobra, skończona maszyna już na brzegu. Tak to wyszło mniej więcej. Tam jedynie jestem z tamtego rogu zadowolony, bo No niby tak inwestor chciał, żeby to dorówna tam dorobić, ale teraz tak patrzę, mogłem to bardziej ściąć do łuku, żeby taką, wiecie, łagodną linię tutaj zrobić. Albo jeszcze jest taki motyw, że można by było jeszcze z 2 metry tutaj tego stawku podebrać w tą stronę i tak bardziej się, wiecie, jak gdyby dookoła tego drzewa tak objechać, nie? Bardziej, żeby to drzewo stanowiło taki półwysep, nie? Wtedy by też by to fajnie wyglądało. Aczkolwiek no nie miałem już co z tym urobkiem zrobić, także na razie jest jak jest i tak chyba zostanie. No i tyle by było na razie. Przyjadę tu za kilka dni, zobaczę, jak się woda uzupełni i jak to docelowo wyjdzie. Także co, na razie tyle. Nie ma tutaj za bardzo co pokazywać więcej. I tak to wygląda. Tutaj śmieci sporo. Ten brzeg odsłonięty cały. No ale to tam mówię, kilka dni i to się zapewne uzupełni. Także co, ja na razie kończę. Myślę, że wam postaram się wam jeszcze tutaj dograć. Jak przyjadę po koparkę, to sobie jeszcze tutaj dogramy materiał na zakończenie. Natomiast co, no po robocie to tak wygląda jak teraz. Dobra, trzymajcie się, cześć. No i siemaneczko, przyszedłem sobie tutaj zabrać koparkę. Tak, dobrze słyszeliście, przyszedłem. Nie przyjechałem, bo niedaleko mam tutaj robotę. To pojedziemy sobie na gąsienicy, bo tu jest generalnie kiepski trochę dojazd tą lawetą. To już wolę przejechać ten kawałek. No i co, stawik tak wygląda po tygodniu od wykopek. Wody się widać nalało. Tak tutaj to wyszło. Widać, że się fajnie oczyściła. No już po tygodniu to spokojnie. Nie ma problemu, że to jeszcze tam się będzie ta zawiesina utrzymywała oraz, że ona opadnie. Te cięższe frakcje, a dwa, że i tak tutaj mamy przepływ tej wody cały czas. Także bardzo szybko się to wyczyściło. Ze strat jedną rybę kiedyś wyciągnąłem w tym drugim dniu kopania, zdechniętą. A więcej nie wiem, chyba że właściciel coś tam wyciągał. Także takie są straty w organizmach żywych.
Tak to wygląda. Tutaj troszeczkę za nisko zszedłem, bo to miało być generalnie już na wierzchu, a tutaj zalała woda, także niwelator w oku ogrodnika troszeczkę zawiódł. Tak samo tam jest delikatnie zaniżone. No ale inwestor ma tam maszynę, to sobie to ogarnie. Tak samo to sobie będzie tutaj równał. Tylko nie wiem, chyba wydaje mi się, że najlepiej by to było na wiosnę rozrównać, bo teraz to będzie taka zabawa w tym błocie. Chociaż nie wiem, jak to będzie szło. No, inwestor kumaty gościu, to sobie to z tym poradzi. No, wyszło tego urobku. No nie tak mało, tak się wydaje tutaj taka kupeczka, ale tutaj była raczej dolina. Także no jest tego troszeczkę. Już się więcej nie dało, bo to się wszystko rozjeżdżało, a tam jest generalnie rowek. Także już tego nawet nie miałem gdzie rzucać za bardzo. No, tam też jest zasypana ta cała, znaczy cała, no większość tamtej tego rogu. Tam był największy dołek. Także jest to wszystko ogarnięte. No i tak powiem wam, że z ekologicznego punktu widzenia sporo wody się tutaj teraz zmagazynuje, bo normalnie to by wszystko do tego rowu odpłynęło. Tu jednak jest no z 1,5-2 metry wyżej, nie? Lustro wody od tego rowu. Także taką pojemność mamy tutaj zmagazynowaną, nie odpłynie. No fakt, że to częściowo też odparuje, ale no nie wiem. To już są takie zagadnienia filozoficzne, co lepiej, czy dać, żeby ta woda odpłynęła sobie do rowu, czy ją zmagazynować tutaj i narazić ją na parowanie. Nie wiadomo, co lepsze. Dobra, moi drodzy, ja lecę. Tak to tutaj wygląda. Tutaj widać, że już odpływ jest, docelowy stan jest. No już odpływem się tutaj przelewa. Także tyle tej wody mniej więcej będzie. Też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby delikatnie to lustro trochę podnieść. Ale to już kwestia, co tam właściciel sobie z tym wymyśli. No, dobra, moi drodzy, także co, kończymy. Piszcie, jak wam się tam podoba stawik. A ogólnie nie wiem, czy wspominałem, czy nie, ale to jest, gdzieś wam podlinkuję. Już drugi raz tutaj jestem.
Chyba mówiłem o tym, także wrzucam filma do pierwszego etapu, jak to wybierałem, i sobie będziecie mogli zobaczyć, jak to jeszcze na samym początku wyglądało. Dobra, lecę. Trzymajcie się, cześć, na razie. A, widzicie, jak się rwie maszyna do roboty? A? To już mnie upomina. Wsiadaj pan, nie gadaj. Dobra, lecimy, na razie, hej.